Po miesiącach poszukiwania Legia Warszawa znalazła nowego dyrektora sportowego. A więc, tak jak powiedziałem na wstępie, nowym dyrektorem sportowym Legii Warszawa został Michał Żewłakow. Jest to wielki powrót na Łazienkowską 3 byłego reprezentanta Polski, 102-krotnego, też wieloletniego i kapitana, legendy, czy to właśnie Legii Warszawa, piłkarza Anderlechtu Bruksela, czy greckiego Olympiakosu Pireus. I czy to jest powrót dla Legii optymalny? Wydaje mi się, że tak, dlatego że jedynym lepszym dyrektorem sportowym w Polsce według mnie jest tylko Łukasz Masłowski. A trzeba pamiętać, że Michał Żewłakow pracował w Legii, kiedy był to jej gwiezdny czas, kiedy współwłaścicielami z Dariuszem Mioduskim był Maciej Wandzel czy Bogusław Lesniodorski, czyli te lata 2012-16 powiedzmy, gdzie Legia taśmowo wygrywała te mistrzostwa Polski i też zakwalifikowała się przez ten czas jednokrotnie do Ligi Mistrzów, co dla polskich drużyn prawie ponad dekadę później nadal jest czymś nieosiągalnym i niemożliwym, a jednak Legia właśnie, kiedy za sterami siedzieli Leśniodorski, Mioduski, Wandzel i Żewłakow jako dyrektor sportowy, to osiągnęła. No i co może dać Michał Żewłakow jako dyrektor sportowy? Na pewno po raz kolejny otwarcie Legii Warszawa na rynek Beneluxu szeroko rozumianego, bo wiadomo, że Michał Żewłakow, grając tam przez długi czas i mając też brata bliźniaka, który tam dość długo grał, więc na pewno mają znajomości, więc mogą ciekawych piłkarzy pozyskiwać. No i trzeba też pamiętać, że Michał Żewłakow jako dyrektor sportowy miał oczywiście niewypały transferowe, ale miał również transfery bardzo udane. Przecież to za jego kadencji na Łazienkowskiej 3 pojawiali się tacy piłkarze jak Guilherme, Vadis Odjidja-Ofoe, to największa gwiazda, jaka do Legii zawitała przez ten czas. Byli też przecież super strzelcy, tacy jak Nemanja Nikolić, który był bliski pobicia rekordu Henryka Reymana wieloletniego, czy też Aleksander Prijović, krnąbrny Szwajcar z korzeniami z byłych państw Jugosławii, zresztą był nazywany szwajcarskim Ibrą i to bardzo do niego pasowało. Oczywiście jak Każdy dyrektor sportowy miał też wiele transferów nieudanych, ale wiadomo, lepiej wspominane będą te udane i właśnie dyrektor Żewłakow miał ich na tyle dużo, że wydaje mi się, że można mu zaufać w tym aspekcie. No jeżeli zaś chodzi o Legię Warszawa, to wydaje mi się, że jednak najpierw miało być tak światowo, międzynarodowo, że pozyskamy dyrektora, który pracował wcześniej w zachodniej Europie, jednak się nie udało. Był między innymi na rozmowach dyrektor obecny Slavii Praga, który grał w Polsce, jednak się nie dogadał z władzami Legii Jiří Bilek. Więc to też pokazuje, że tak nie do końca wiadomo, co Legia była w stanie zaproponować dyrektorowi, jaki budżet transferowy, jakie właśnie perspektywy na przyszłość, bo tak jak właśnie mówiłem, Bogusław Lesniodorski lubił takie ryzyko, o tyle Dariusz Mioduski wygląda na człowieka dużo bardziej ostrożnego, ale mi się też wydaje, że skoro Michał Żewłakow, który był współtwórcą tych wcześniejszych sukcesów Legii, zgodził się na powrót, to wydaje mi się, że też nie dostał budżetu transferowego 0 złotych i budżetu płacowego, żeby przyprowadzić dwóch, trzech piłkarzy z wolną kartą na ręku. Wydaje mi się, że skoro on wraca, to Dariusz Mioduski, kiedy przejmował właśnie klub, to Legię, to w Legii już nie było Żewłakowa, właśnie po tych latach Żewłakow powrócił, więc Mioduski musiał mu coś naprawdę ciekawego obiecać. No i co jeszcze warto tutaj powiedzieć? Przed Żewłakowem czas decyzji, bo na pewno będzie musiał poukładać sobie pion scoutingu, choćby pytanie, jakie czekają losy Radosława Mozyrka, który no nie dogadywał się najlepiej z Gonzalo Feio i zobaczymy, jak się dogada właśnie z Michałem Żewłakowem, bo ta współpraca z Jackiem Zielińskim była całkiem niezła. No i właśnie, tu się pojawia najważniejsze pytanie. Jaka przyszłość czeka portugalskiego trenera Gonzalo Feio, któremu kontrakt się kończy z końcem tego sezonu. Tak naprawdę sezon jest cały czas w grze, bo co prawda Legia na Mistrzostwo Polski wielkich szans już nie ma, ale cały czas jest w grze w Pucharze Polski, gdzie już we środę zmierzy się z Ruchem Chorzów na Stadionie Śląskim i ten mecz da dużo odpowiedzi. Jeżeli Legia wygra i Feio będzie miał cały czas szansę na zdobycie Pucharu Polski i przez to otworzy Legii furtkę do europejskich pucharów, to możliwe, że zostanie. Choć ja uważam, że tutaj jeszcze jedną warto rzecz podkreślić. Kiedy ogłoszono, że Michał Żewłakow został dyrektorem sportowym Legii, chyba pół godziny później zostało ogłoszone, że Aleksander Vuković z końcem sezonu kończy swoją misję w Piaście Gliwice, więc nie wiem, czy moja teza jest uzasadniona, ale wydaje mi się, że mogą to być jakieś początki rozmów Michała Żewłakowa na temat powrotu Vukovicia na Łazienkowską. I zobaczcie, Żewłakow odnosił z Legią sukcesy. Kiedy Vuković był trenerem, styl był różny. Raz Legia grała lepiej, raz gorzej, ale te mistrzostwa zdobywała. Więc może powtórny mariaż Vukovicia i Żewłakowa z Legią znów poniesie Legię do sukcesów, dlatego że bez mistrzostwa Legia już będzie czwarty rok, a dla legijnej społeczności jest to już naprawdę za długo i jej cierpliwość się kończy, ale patrząc na ruchy, jakie się dzieją w polskich klubach, czy to na rynku trenerskim, dyrektorskim, właścicielskim, następny sezon będzie naprawdę arcy, arcy ciekawy. Zresztą końcówka tego też będzie ciekawa, bo mamy trzy liczące się drużyny w walce o mistrzostwo i kilka drużyn zamieszane w walkę o przysłowiowy spadek. Ja na koniec proszę Was o łapki w górę, komentarze, subskrypcje i widzimy się w następnych odcinkach. Na razie.